Dwie warstwy pysznego ciasta przełożone kremem i polane delikatną galaretką z wiśniami. Całość orzeźwiająca i przepyszna, zapraszam. Jedną szklankę mleka wlej do garnka, dodaj cukier, cukier waniliowy lub wanilinowy i całość zagotuj, mieszając od czasu do czasu. W drugiej części mleka rozmieszaj dwa budynie. Następnie wlej je do gotującego się mleka i całość zagotuj. Zagotowany budyń zdejmij z ognia, wierzch przykryj szczelnie folią i odstaw do wystudzenia. Budyń w momencie ucierania z masłem powinien mieć temperaturę pokojową. Jeśli będzie zimny, będzie go ciężko rozwiercić z masłem. Jajka i cukier wrzuć do misy miksera i ubijaj na szybkich obrotach przez piętnaście minut. Gdy piana będzie ubita, odstaw mikser na bok i dolej olej. Całość wymieszaj. Następnie do misy miksera przesiej całą mąkę, kakao oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Całość wymieszaj ręcznie, łyżką lub szpatułką. Gotowe ciasto przelej do przygotowanej blachy. Wyrównaj i od razu wstaw do nagrzanego piekarnika. Biszkopt piecz na drugim poziomie od dołu przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut lub do suchego patyczka. Po upieczeniu od razu wyjmij go z piekarnika i wystudź całkowicie. Białka ubij na sztywno. Następnie powoli, cały czas kontynuując ubijanie, dosyp cukier po łyżce. Gdy dodasz cały cukier, ubijaj pianę jeszcze około siedem do dziesięciu minut na średnich obrotach miksera. Dodaj mąkę pszenną i ziemniaczaną, łyżkę octu i całość wymieszaj krótko, tylko do połączenia składników. Na koniec dodaj jeszcze mak i wiórki kokosowe. I całość wymieszaj. Bezę przełóż do wyłożonej papierem blachy, wyrównaj i wstaw do nagrzanego piekarnika. Całość piecz na drugim poziomie od dołu przez trzydzieści minut. Po tym czasie wyjmij ją z piekarnika i wystudź. Gdy budyń wystygnie, miękkie masło ucieraj przez pięć minut, następnie po łyżce dodawaj budyń, cały czas ucierając. Upieczony biszkopt ułóż na podstawce i nasącz. Do nasączenia zrobiłam poncz z kawy wymieszanej z sokiem malinowym, można go też zrobić z herbaty. Następnie wyłóż cały krem i przykryj blatem bezy makowej. Dwie galaretki rozpuść w czterech niepełnych szklankach gorącej wody. Do ciepłej galaretki dodaj zamrożone wiśnie i mieszaj, aż galaretka zacznie tężeć. Gdy tak się stanie, wylej gęstniejącą galaretkę na wierzch ciasta. Smacznego!
A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Do wszystkich przepisów w książkach dołączone są filmy. Kup pakiet już teraz na sklep kropka orchideli kropka com i daj nam znać w uwagach przy zamówieniu, jeśli chcesz książkę z autografem. Zapraszam serdecznie.